Hej, moi drodzy, jeżeli jeszcze po tytule nie wiecie, co robimy, także w dzisiejszym odcinku ja jestem Marek ex Scania R1000 i w dzisiejszym odcinku będziemy próbować driftować ponownie ciężarówką. W dzisiejszym odcinku mamy Scanię R1000, tak się nazywa ten model w Assetto, który udało mu się pobrać. Dostałem cenkę od jednego z was, aby pobrać inny model ciężarówki, czyli Scanię i spróbować ją, więc sobie myślę, gdzie byłoby lepsze miejsce niż Ebisu Minami do testowania ciężarówki, prawda? Więc moi drodzy, jesteśmy dzisiaj, moi drodzy, w Scanii R1000 i zobaczmy od środka, może fajnie to wygląda. Uuu, fajnie w sumie. W Scanii R... O kurde, o! Oj, oj, oj! Ale to brzmi ciekawie. Ale strasznie mały kąt skrętu będzie. No, patrzcie, cyk i się nie nawracam już. O, masakra. Ale damy radę, damy radę, czego my nie damy rady. Także, moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w Scanii R1000 na torze na japońskim torze Minami. O, ale to buja nim. Muszę bardzo ostrożnie na trójeczkę. Ale on przyspieszył od razu. O, prawie kiss the wall. <laughs> Tego nie oczekiwałem w takiej ciężarówce. Okej, jak na razie udaje nam się go opanować. Jestem ciekawy, jak to skoczy za chwilę. Czy w ogóle nam się uda skoczyć tym? <laughs> Ojeju! O, ale hamulce to są dosłownie masakryczne. Przecież dobre, ale że masakrycznie za dobre. O ja pierdzielę, ale to nie dość, że to w ogóle ma takiego kopa. O ja cię pierdupczę. Okej. To w ogóle nie chcę prosto jechać, moi drodzy. Dobra, jedziemy. Chyba że mi się opony skończyły już. Dobra, na czwórce to nawet nie ma różnicy trójka czy czwórka. Ja to przedłużam czwórkę, a on to na piątce. Patrzcie jak... What the fuck? Dobra, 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 uspokój się, uspokój się. Uspokój się, uspokój. Na dwójce na razie go trzymajmy. I na hamulcu. Na hamulcu i na dwójce. U, prawie znowu kiss the wall nam się udało. Wbijam trójeczkę, ale muszę być bardzo ostrożny.
O, bardzo ostrożnie na gazie, dosłownie ciupeńkę gazu daję w tej chwili. Trochę hamulca. Nope. Wykręciło nas w ogóle na garnek. Ok, zobaczmy teraz, jak nam skok wyjdzie znowu. Zobaczmy, jest ok, jest ok. Uhuhu, prawie, prawie nam się udało, moi drodzy. Dobra. Dawaj, dawaj. Hopa, jest i skok, jest i skok. Na pełnej, ręczny, ręczny, na pełnej. Ja to uznam za to, że tak. Nie obchodzi mnie to, to wyszło. To był piękny skok, skokowy drift. Ok, jest. Teraz driftujemy, teraz jest kontrolowany drift. Muszę go dohamować trochę. Jest ok. Kontrolujemy go teraz. No, hamulcu trochę. Bo on chce zrobić 360, oczywiście. Oczywiście. O, 720. Oczywiście. 1080. Oczywiście, ponieważ wcale nie próbuję go skontrować. Okej, więc po trzech bączkach może nam pozwoli ta Scania nam pojechać tam, gdzie my aczkolwiek chcemy, żeby pojechała. Czyli teraz trójeczka, czwóreczka. Ja pierd... To było przemyślane, moi drodzy widzowie. Piąteczka. To tak właśnie miało być. Czy mi się wydaje, czy może oponę zepsułem już? Nope. I co ma robić? Aczkolwiek tuż przed chwilą nie było żadnej możliwości, abym ją skontrolował. Więc po prostu po jednym okrążeniu będziemy musieli opony zmienić. Kiss the wall. Nice, cacy, easy. Okej, no może teraz nie skontrolowałem, jakbym chciał, ale... What the fuck, mi palca urwało. <laughs> Także, moi drodzy, cyk. Okej. Dwójeczka, ruszamy z dwójki. Tam jest...
Spokojnie, spokojnie, Michael. Michael, spokojnie, spokojnie, jest okej. Jest okej. Kaźmierz, Marek. Jestem kierowca Marek. Władca szparek w Skanii. Dawaj, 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 dawaj. Kaźmierz, Kaźmierz. Ale jak to w ogóle dymi, tak fajnie dymi jak w prawdziwym życiu, że mało, mało, mało i po chwili się wkręci na obroty i rozgrzeje to opony, tak coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I generuj, generuj, generuj. Czwóreczka, nic nie widzę. Skoczyliśmy, jest kiss the wall, moi drodzy, kiss the przód. Jest również kiss the wall znowu. Tańcząca ciężarówka. Jest ok, jest ok, wszystko jest pod kontrolą. Tak miało być, to jest przewidziane wszystko. No i proszę. I ładne wyjście. Ładny transition. Na szóstym biegu się wkręca do odciny. O za chwilę kabel urwę, bo ta kierownica jest całkiem silna i mocna. Zobaczmy na opony. Opony pewnie za sekundę wybuchną, więc za chwilę na iskrach będziemy. Jestem ciekawy właśnie, jak te iskry będą wyglądały tu na ciężarówce. Więc ciekawy jestem, chciałbym właśnie spalić tą gumę tak, żeby te iskry przeszły. I o tym właśnie zakończymy odcinek. Dawaj już. O, są iskry, są iskry. Chcemy ich więcej, więc powoli już do metalu schodzimy. Na hamulcu przejedziemy. Oj, oj, oj. 4000 newta. To zjada opony jak dzikie. Coraz więcej iskier leci, jak widzicie. Coraz więcej, coraz więcej. To jest fantastyczne. Coraz więcej iskier. O jacie, jakie iskry idą. Ale dobrze, moi drodzy, takim właśnie australijskim burnoutem kończymy dzisiejszy odcinek. Wam się podobało, jak mówię w tych odcinkach, piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w kolejnym odcinku. No ja z wami żegnam, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek również, moi drodzy. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hej.